Dzień dobry. Zaczynam y, dzień <laughs> szklanką y, ciepłej wody z sokiem z cytryny. No, troszeczkę nachlapałam. I chciałabym powiedzieć Wam, że jest to moja rutyna, ale jeszcze nie jest. Chociaż ogromnie liczę na to, że będzie. Wiele razy już próbowałam zacząć. Przez jakiś czas piłam taką wodę. I potem sama nie wiem czemu, ale jakoś nie trwałam w tym. Od jakiegoś czasu znów piję poranną ciepłą wodę z y, sokiem z cytryny. I chcę, by było już tak na stałe. No to zdrowie. Przed śniadaniem klasycznie czarna kawa i daktyl. Kawa jest z przepisu z kuchni pięciu przemian, ale o tym innym razem. Hej, witam się z Wami w kolejnej części dnia. Pokażę Wam małą przekąskę. Makowiec z mojego przepisu i pomarańcze. Kolejna kawa na mleku sojowym, woda z cytryną, sok wielowarzywny. Zdecydowanie najbardziej lubię typowe pomidorowe, ale ten też może być. I jabłko. Lecę dalej. Pa! Witam się z Wami, nazwę to takim późnym lunchem. Mam tutaj serek wiejski, całe opakowanie dwieście gram, pół awokado, yy, dynia, słonecznik. Na dole jest całkiem sporo natki pietruszki i szczypiorku. Może pokażę. Mała cebulka dymka, ząbek czosnku, zielona czubrica, czyli przyprawa, którą ostatnio kocham, sól, pieprz i do pochrupania marchewka, papryka, sałata rzymska końcówka i jeszcze więcej pestek dyni i słonecznika. Takie chrupanie, posiadówka z chrupaniem. Uwielbiam ostatnio tego typu jedzonko. Frytki z selera, batata, buraków i zwykłych ziemniaczków, do tego domowy hummus. Mmm, pychota.